Zapraszam po przepis na szybkie, efektowne i wilgotne ciasto zebra. Jajka z cukrem i szczyptą soli ubijamy na najwyższych obrotach przez kilka minut, aż potroją objętość. W dwóch turach dodajemy przesianą mąkę, za każdym razem mieszamy ręcznie do połączenia się składników. Następnie dodajemy wodę, wlewamy olej kujawski Pierwsze Zbiory i mieszamy całość do połączenia się. Ciasto dzielimy na dwie równe części, do jednej dodajemy kakao, a do drugiej resztę mąki. Całość mieszamy do połączenia się składników. Następnie wylewamy na tortownicę wyłożoną tylko na dnie papierem do pieczenia i robimy to naprzemiennie, czyli jedną łyżkę jasnego ciasta, jedną łyżkę ciemnego i robimy to tak długo, aż oba ciasta nam się skończą. Ciasto pieczemy w 170 stopniach góra-dół przez około 40 do 45 minut. Przed wyjęciem sprawdzamy patyczkiem, czy już jest gotowe. Studzimy na kratce. Smacznego!